Panie Piotrze, pół żartem, pół żartem, pół serio, dawno nie było tak, że w Zielonej Górze pierwsze sparingi się w Polsce odbyły.
No to akurat yy, słowo uznania dla naszych toromistrzów, bo to ich ciężka praca i, i dała efekt w postaci takiej, że się ścigamy. E, jeszcze trochę pracy potrzeba, aby było tak yy, wyścigowo, meczowo, no ale mamy czas jeszcze, tak? E, pogoda też nie rozpiesza, także też nie można zbyt wiele tam rewolucji robić z torem. Ale wyjechaliśmy jako pierwsi, no to też jest jakiś tam handicap, trochę więcej chłopaki kółek pokręcili. Teraz dzień przerwy, w czwartek jedziemy do Leszna, a w sobotę już y, takie poważniejsze ściganie w Zielonej Górze.
Jak te jazdy pańskim okiem?
Treningowo mocno, naprawdę tutaj bym nie wyciągał daleko idących wniosków, bo to nie jest ten moment, ten czas, y, liczą się kółka. To jeszcze nie jest ten tor, który będzie w meczach ligowych.
Przemysław Pawlicki, pierwszy sparing w Zielonej Górze w całej Polsce, to, to chyba cieszyć się trzeba, że tacy pierwsi jesteście. Kto pierwszy tutaj, to może i na mecie też pierwszy.
<laughs> Tak, dokładnie. Trzeba się cieszyć, bo tak jak e, widać, pogoda nas nie rozpieszcza w tym roku. Gdzieś tam są e, opady, e, temperatura skacze, więc e, ciężko jakoś się dopasować e, z tą pogodą, żeby dobrze przygotować tor, ale dzisiaj e, mieliśmy naprawdę super przygotowany tor i myślę, że to był e, fajny pierwszy mecz sparingowy.
Rozumiem, że to jest cały czas jeszcze faza rozjeżdżania, tylko na, na zasadzie ścigania.
Dokładnie, dokładnie. Tu chodzi o to, żeby stanąć pod taśmą. Czym więcej tych startów e, pod taśmą, tym na pewno łatwiej będzie nam e, w meczach ligowych.
Michał Curzytek, Michał, jak te pierwsze sparingowe jazdy w twoim wykonaniu, w twojej ocenie?
Jak to pierwsze jazdy, gdzieś tam upadek musiał być na początek z, z mojej głupoty. No ale w powtórce biegu gdzieś tam udało się już lepiej wystartować, wygrać bieg. Potem w sumie spora przerwa była, bo tam aż dziesięć biegów siedziałem. Mm, Zmieniłem coś, tor też się zmienił, jednak to trochę nie, nie przypasowało. Potem jeszcze w sumie jedna korekta i było już trochę lepiej, no ale jeszcze brakuje.
Zadrżeliśmy pewnie wszyscy w tym drugim wyścigu, jak to z twojej perspektywy wyglądało?
No mi też nie było wesoło, <laughs> no ale niestety taki jest żużel, gdzieś tam trochę czasami ponosi, no a potem się kończy jak kończy.
Szybko się poderwaliście, zbiliście pionę, tak chyba wszystkim spadkami z serca, że to się tak skończyło.
No cieszmy się, że tylko tak się to skończyło, bo no bo naprawdę wydaje mi się, że nie wyglądało to jakoś najlepiej.
Krzysztof Buczkowski, pierwszy sparing w całej Polsce w Zielonej Górze. Kto pierwszy na starcie, ten pierwszy na mecie?
Oby tak było, ale pewnie jakby to nie ma wielkiego znaczenia, tak? Cieszymy się, że, że udało się i ten nasz plan, gdzie czekaliśmy, żeby wyjechać, dopiero pierwsze treningi w Zielonej Górze wypalił i, i sparingi. Dzisiaj ruszyliśmy, więc jest, jest fajnie, jest w porządku. Byle pogoda się utrzymała, żebyśmy pojechali jeszcze kilka, kilka sprawdzianów.
Jak te pierwsze jazdy z pańskiej perspektywy w ogóle, pewnie nie patrząc na punkty, bo to pewnie jeszcze nie ten etap.
Znaczy, no to jest jakby wszyscy się wdrażamy i po prostu testujemy. Z tej jazdy spod taśmy na treningów nie było zbytnio dużo. Dzisiaj naprawdę mogliśmy już pojeździć, troszkę się wdrożyć w te nowe reguły, nawet chociażby z tą taśmą, więc fajnie, fajnie, że, że wszystko poszło zgodnie z planem.
Dobrze, że tak intensywnie chyba. Czwartek, sobota, niedziela zdaje się u pana też.
No tak, jest dosyć intensywnie, bodajże ten tydzień i następny jest bardzo intensywny. No ale to fajnie, bo, bo jakby pozwala nam się i mi pozwala się jakby przygotować do tego jakby najważniejszego okresu, czyli start ligi.
A to już nadchodzi czas testów, czy to na razie jest cały czas rozje- rozjeżdżanie się w formie ścigania się?
No oczywiście rozjeżdżanie, ale, ale też przy okazji musimy przetestować nowe jednostki z jednostki z tamtego roku, więc jakby tutaj nie powiem nic odkrywczego, po prostu jeździmy i, i wyciągamy wnioski.